Serwus, wracamy do bogaczy i lecimy z koksem, bez owijania w bawełnę. Jak pewnie widzicie, a może i nie, sklep wymagał kilku zmian, bo jak się okazało, nie można postawić tych platform dla robotów na półkach, więc stoją bezpośrednio na podłodze, więc mamy trochę więcej hajsu. Eee, więc to taki ciąg przyczynowo-skutkowy, wstawiłam już e, zmywarkę i tak dalej, te wszystkie zmiany, co robię wszędzie. O, jeszcze kosz na śmieci. O, zawsze o czymś zapomnę. No i co? I zobaczymy, jak nam wyjdzie. Jak widzicie, mam ze sobą Madzię, Małgosię i Jonatana, jak zwykle. No i mam nadzieję, że, że fajnie nam tutaj to się będzie rozwijało. Jestem bardzo ciekawa, czy oni będą w stanie rozpoznawać, że to są um, czyści boty, a to hydroboty, bo w wyposażeniu Sima to jest y, wyszczególnione jako jeden przedmiot. Hydrobot, prawda? I tu nagle jest czyści bot. I tak samo jest ze smakobotem i robotem wartownikiem. Cóż. Mamy pierwszy simoleonek.
Velate Vamasato.
Ta kupi zaraz drugiego robocika. Tutaj najbardziej się w sumie boję, że szybko będzie mi braknąć towaru. No ale zobaczymy. Może niekoniecznie. O, ten jest, ten jest uszkodzony, widzę. To nawet nie wiedziałam, że lecą z nich iskry wtedy. A, czy ja mogę wszystkie porozkładać i zobaczyć, z których polecą iskry? Tak od razu? Okej. To z tymi od razu wypadł. Pewnie to jakieś ostatki z samego początku rozwoju hobby, czy też rangi, jak, jak zwał, tak zwał. Ty robiłaś co teraz? Hydroboty. To po tym skończ.
Garfalor.
I teraz zrób kilka czyści botów.
Mashvivabo.
Czy ty znowu nie przyjmujesz pieniędzy? No tak. No i już mamy drugi poziom. Jak widać, yy, idzie tutaj nam wszystko w tempie ekspresowym jak na razie. Dobrze, że Meliska sobie poszła, bo tylko mnie irytowała.
Dujanaba.
A, nie poszła sobie, jest tu nadal. Ona mi strasznie przypomina tą złą laskę z historii z życia wziętych. Znaczy, no z twarzy nie jest podobna, ale jakoś tak przez to, przez tą fryzurę na Karen i no jakoś tak kojarzy mi się z nią. To potem możesz porobić, jak już z tym skończysz, o właśnie, to teraz będziesz robić dalej roboty zabawki. O. I już trzeci poziom. To idzie za łatwo. A. Jednak nie za łatwo. On wyraźnie nie lubi Magdy. To już chyba wcześniej było widać, tak mi się wydaje. W poprzednim biznesie na nią narzekał. Chyba w zeszłym odcinku nawet, czyli w Dzbaniszczu. Ej, ale powiem wam, że to jest bardzo lukratywny biznes, jak już zacznie się wychodzić na prostą. Dobra, Małgosia, czas na przerwę.
Czas na KitKat.
Napij się kawy. A możesz sobie wypić jeszcze jedną. Szkoda, że nie wkładasz od razu do zmywarki tej filiżanki, no ale pewnie jesteś nie aż taka schludna. Nie wiem w sumie. A, wiem, czego jeszcze wam nie kupiłam. Nie kupiłam wam pryszniców. A, nie wiem, czy tu w ogóle będzie miejsce. Jak tak postawię, to to będzie działać? W sensie da się wtedy dojść do umywalki na przykład? O, da się. No to nieźle. Dobra, nie pij tego. Ej, babo! Jako kasjerka, proszę. Nie pilnujesz przez chwilę już. A, powiesimy sobie jeszcze... Um, gdzie to jest pierwszy Simoleon e, z Estora. Najwyraźniej gdzieś nie powiesiłam jeszcze. O, proszę. Gdzie nie powiesiłam? A, w lalce. No tak. To ostatni odcinek nie był w dzbaniszczu, tylko w lalce. Hmm, nieważne. Czego nam brakuje? Sprawdźmy. osiemnaście robocików mamy. Hydrobotów już bardzo mało i smakobotów. O, czyścibotów już nie mamy w ogóle. To teraz, e, Małgosiu, czyściboty. Proszę.
A w tym czasie reszta może iść na kawę, skoro nagle jakiś przestój w klientach. Znaczy przestój. Ci dwaj panowie z tym trzecim panem po prostu gadają zamiast robić zakupy. O, jednak nie. Oczywiście, że czyści botem, które nam się kończą, się zainteresował. Piotr Sim. I czwarty poziom przedsiębiorstwa, dziękuję bardzo. Tu mam bardzo fajny, stabilny, że tak powiem, ustalony obraz, pod którym, czy też kąt, pod którym mogę wszystko kontrolować. Wyjątkowo nie ruszam <laughs> kamerą jak szalona. O, może trzeba kupić piorunochron, skoro są burze. A, zainstalowałam w końcu tego moda na wiedźmy. Nie wiem, czy o tym mówiłam ostatnio i czy w ogóle ostatnio miałam go już zainstalowanego. Więc nie będą się już pojawiać wiedźmy, no ale burze zawsze mogą być same z siebie, zwłaszcza że tutaj na stałe mam jesień ustawioną, nie? Dobra. Dużo czyści botów zrobiłaś, to teraz yy, yy, chyba będzie czy nadal czyści boty. One się pewnie cieszą największą popularnością, to dlatego, ale jeszcze jest robot i, smako, i zwartownik i smakobot. To zrób jeszcze teraz ze zwartownik... Mm, gdzie on jest? Strażobot. To jest właśnie śmieszne, że są, no, nie są, nie ma spójności między tymi tłumaczeniami. Raz jest wartownik, raz jest strażobot, no trudno. <laughs> Tłumaczę Simsów be like. Ciekawe, kto dzwoni, mama czy tata? Siostra. No oczywiście. O, Gerwazy Żeberko, wpadłeś na carbonarę? O, już piąty poziom. Dobra, po tym jednym wartowniku dobrze by było darmowa próbka. Znowu telewizor? Czy może tym razem coś innego? Nie, drugi telewizor. <laughs> Widziałam gdzieś kiedyś modę właśnie, żeby zamiast tych telewizorów Simowie rozdawali rzeczywiście próbki towarów, czyli jakieś perfumy, te, które można kupić w nocnym życiu i tak dalej. I to rzeczywiście ma wtedy sens, nie? No ale nie zainstalowałam go. <laughs> Może kiedyś, jak będę pamiętać. <laughs> Czemu one w ogóle nierówno stoją? Czy on jak uzupełnia towar, to może postawić w innym miejscu? Jak nie stoją na półce? Ale jaja. <laughs> No przecież nie stały na początku w tych miejscach. Stały tam, gdzie w sensie równo stały, no bo to ja, muszą stać równo. Tego nie mamy. Czyli czyści boty, Małgosia, jak już tam się wykawujesz.
No, da nam pani dobrą ocenę. Widzę, że, widzę, że ma pani żółtą siatę, to znaczy, że kupiła pani dużo. Aha, aha. No oczywiście, że lokal z klasą. Najlepszy z najlepszych, ma się rozumieć. Um, czy ja to mogę jakoś gdzieś... Aha, mogę to tak postawić. Bardzo mnie kusi, żeby to postawić gdzieś tutaj, przy rzeczach, ale tak trochę bez sensu. Zwłaszcza, że ona tu na tej skakance fika. Powieszę to tutaj. Najwyżej będą tylko przy robociku kiwać głową, trudno. I widzę, że wszystko mi się kończy. Strażoboty, czyściboty, hydroboty. <laughs> No bo to tak szybko... Mam samego robota bez podstawki? Śmiesznie. Nie powinno tak być. No trudno. Eee... Czy ja coś mogę jeszcze uzupełnić, czy... O nie! Czemu straciło gwiazdkę? Hm. O! No i super. Oho, czyżby skurcz? Za dużo pracy? Jakoś będziesz musiała sobie poradzić. Aha, ty też już wypiłaś tę kawę i się zacięłaś po prostu. Myślałam, że dalej pijesz. Wszyscy pod koniec tego dnia będą mieć skurcz szachisty. Aha, już niczego więcej nie mamy. No to na razie proponuję zamknąć lokal. I teraz pytanie, czy... Bo nagrywam dopiero dwadzieścia sześć minut. Jestem na piątym poziomie przedsiębiorstwa. Um, no i problem polega na tym, że już nic więcej tu nie zrobię, skoro nie mam praktycznie rzeczy. E, więc wydaje mi się, że zamkniemy na razie. E, uzupełnisz tego jednego strażobota, to chyba było tutaj. Wrócicie do domu i pojedziemy dzisiaj gdzie indziej. Bo czemu nie? No bo już nic więcej nie zrobimy, jak nie ma tych robocików. Skurczona Małgosia. Dobra, zadzwoń po taksówkę w takim razie. Do domu, bo musimy wymienić, e, że tak powiem, pracowników. <laughs> A ta cały czas z tą ręką utkniętą. Tak myślę, kto ma najwyższy... Może do Jordana skoczymy? Dobrze, Małgosia pierwsze co, to leć do łóżka. Magda, ty masz się dobrze, możesz się zdrzemnąć na kanapie czy coś. I słuchajcie, wiem, że mówiłam co innego, ale wygląda na to, patrząc na to, jak szybko rozwijają się biznesy, że jednak otworzymy też sklep dla Jonaszka.
Ah.
Więc tak. Myślę, że będzie bardzo miło, jeśli będzie mógł on po prostu jednak rzeczywiście rozwinąć swój, swój potencjał. I myślę, że będzie to idealna druga połówka dla tego odcinka, ponieważ od niego rzeczy też mamy mało, w sensie mamy tak naprawdę jedne szerokie zasłony, trochę tych wąskich zasłon, dosłownie kilka kołder, kilka misiów i te rękawice, więc może niech jeszcze uszyję, nie wiem co, kołdrę w czasie, jak oni się wysypiają tutaj. A Magda może w sumie porobić w międzyczasie te lwie paszcze. Ten biznes domowy się swoją drogą przydaje, nawet jeśli nie będziemy go otwierać, ponieważ dzięki temu rzeczy, które one robią, trafiają bezpośrednio do wyposażenia Jonathana od razu, a nie do wyposażenia Sima, który wykonuje przedmiot. Co jest bardzo przydatne, bo również z wyposażenia Jonathana, czyli właściciela biznesu, idą rzeczy dla magazyniera. Więc yy, ma to wszystko sens. Dwa w jednym, czy coś tam. Dobra, jak tam z wyspaniem? Ty jesteś wyspany. Yy, ty też. Ty sobie śpisz, czyli teraz ty jeszcze musisz się wy... W sumie po co ich obudziłam, to ja nie wiem. Ale mogą się pobawić w łapki w międzyczasie? Nie wiem. <laughs> I co? I wezwę, wezwę taksówkę. Do tego czasu Jonasz trochę dośpi. Czyli bierzemy ze sobą Jonasza i bierzemy ze sobą oczywiście Magdę. Dream Team. Jeszcze spojrzę, czy mamy to, co bym chciała. Tak, dobrze. Tutaj widzę, że ktoś osiągnął szczyt hobby. <gasps> Weź, niech ci uściśnie dłoń. Czekaj, my nie możemy jechać, jeśli nie kupiliśmy jeszcze tej parceli. Stop, niech sobie przyjedzie ta taksówka. Nieruchomości. Kup parcelę publiczną, tak jak sobie... A nie, to chcesz prowadzić przedsiębiorstwo, to nieważne. W Lazurowej Promenadzie chcielibyśmy kupić Ciucholandię. Niech nie zmylą cię nazwa i stylistyka. To nie H and M. I choć ten zakład specjalizuje się w krawiectwie, to ubrań tu nie uświadczysz. Mimo to Jonasz zaprasza. Oczywiście. I teraz możemy tam jechać.
Wiem, że oczywiście można chodzić z simami na piechotę na parcelę publiczną, ale jakoś tak lubię dzwonić po taksówkę. Nawet jeśli to nie ma sensu, skoro ten sklep jest przy tej samej ulicy. Dobra, Janasz, wstawaj. Nie zesrałeś się. Naprawdę jedziemy do twojego sklepu. I również tutaj muszę pourządzać. Yy, strasznie to rozstrzelone. Zastanowię się jeszcze nad tym układem. Yy, a może... Może tak? Trochę to głupie, ale inaczej tego nie widzę jakoś sensownie. Um, dam tutaj jedną lwią paszczę oczywiście i drugą. Buh. Tutaj postawię? No, jakoś w ten sposób to będzie musiało być. Aha, czemu ja to tak, <laughs> czemu ja to tak postawiłam? O, w ten sposób. Nie podoba mi się to, że nie widzę tych zasłon, które tu są na sprzedaż. Więc jak ktoś je kupi, to od razu jednak przewieszę tam na lewo, bo będzie mnie to wkurzać, że ich nie widzę. Rękawice zresztą też nie. Hm. Nie wiem, co ona... Okej. Teraz wiem. Um, to powieszę w takim razie tutaj. Ale dlaczego to jest dziwne? Hmm. No dobra, nie będę tego ruszać i założę, że po prostu będę widzieć, jeśli to będzie znikać. Bo to tylko... Chyba że będę grać na podniesionych ścianach, ale wtedy nie widzę Jonasza. O! Czyżby Anna Ugotow?
Zalithik Meshalash Flemin
Zobacz, zobacz, Anna Ugotow, jak tutaj jesteś manipulowana. Kto wie, ten wie, kim jest Anna Ugotow. A, rzeczywiście wtedy widzę. No i super. Długo się szyje te zasłony. Czemu one się tu pojawiły? What the hell? To jest naprawdę dziwne. Uparta, uparta ta kołdra. Spróbuję ją powiesić z tej strony. Zobaczymy, czy to dalej się tak będzie bagować. Czy oni się zastanawiają nad tą samą rzeczą? Nie. To dobrze, że nie. No dobra, zobaczmy, gdzie się to teraz przeteleportuje. Jeśli się nie przeteleportuje, to tam zostaje. Ah.
Myślę. Myślę, więc jestem. Myślę, że nie wiem, jak to załatwić. A, a, a jakbym przewiesiła to tutaj, a to tutaj? Może tak to będzie działać? O, drugi poziom przedsiębiorstwa, dziękuję bardzo. A widzę, że te zasłony też się teraz przeniosły. To może przewieszę to tutaj i miejmy nadzieję, teraz się nic nie będzie przenosiło. Ile zarobiłeś już w życiu?
お前は今まで食ったパンの枚数を覚えているのか？
dwadzieścia pięć tysięcy. Hmm. Całkiem lukratywnie. Czy ma ktoś jakiś sposób na to, żeby mi się te rzeczy nie teleportowały po całym sklepie? Jakby, no... Wiem, że jak mu zrobię uzupełnij tutaj, to on i tak sobie poradzi, ale to jest absurdalne po prostu. O! Jonathan swoją drogą... O, nie zdążyłam przeczytać, ale zdobył złotą rangę magazyniera, tak jak sobie to wymarzył. Więc fajnie, fajnie. Jak, jakiś tam kamień milowy osiągnęliśmy. Dobra, czyli trzeba robić kołdry i misie. Czemu nie lubisz Magdy? Kolejny kurde się urwał z kosmosu. Przecież to najmilsza simka w tej rodzinie. No cóż, zostały nam już tylko zasłony i rękawiczki. I za chwilę będziemy mieć jeszcze jedną kołdrę. Czyli ogólnie łączenie w parę S-Store i Ciucholandii to dobry pomysł, bo oba te sklepy mają problemy jakby z wydajnością, jeśli chodzi o produkcję towarów, więc można je robić w jednej turze tak jakby, robić mniejszy postęp w nich i w międzyczasie, kiedy inne biznesy będą działać, po prostu produkować więcej towarów do nich. Myślę, że nawet możemy robić tak, że będziemy już Jonasza i Małgosię brać zawsze ze sobą do innych sklepów i po prostu na zapleczu im gdzieś postawić ławki do ich pracy i w ten sposób to rozwiązać, żeby nie marnować czasu. Myślę, że da się to jakoś zorganizować sensownie. Pomyśl nad tym między odcinkami.
Dobry plan.
Więc tutaj dogramy chyba znowu, aż się skończą po prostu materiały. No aż się wyprztykamy ze wszystkiego. No i ładnie, piąty poziom.
No dobra, będziemy już zamykać, bo już zostały tylko te zasłony jedne. Um, sprzedamy je następnym razem. Piąty poziom to i tak całkiem, całkiem. A nawet bardzo dobrze bym powiedziała. Czy Jonasz... Nie, Jonasz kończy kołderkę. Czy oni się zacięli, bo zamknęłam im sklep w trakcie zabawy? Cóż. No właśnie. Zepsułaś teraz akurat? Babo. Kto tu ma technikę? Ty masz technikę. Wszyscy pewnie mają, bo się bawiliście klockami za dzieciaka. Napraw to szybko. I zmyj podłogę, bo potem będą klienci narzekać. I dzwonimy po taksówkę. Czyli dzisiaj same sklepy rudzielców otwieramy. Czyżby to jakiś plan przejęcia świata? No dobrze, to będzie tyle na dziś. Myślę, że mój Dream Team się świetnie dzisiaj spisywał. Pomyślę, jak to zrobić, żeby w czasie, kiedy inne biznesy pracują, Jonasz i Małgosia też e, produkowali produkty. Tak się mówi, <laughs> produkowali produkty do swoich sklepów, e, bo one są chyba po prostu najbardziej czasochłonne ze wszystkich. Myślę, że jesteśmy już na półmetku, co najmniej. Trochę się to rozwlekło przez moje nieobecności w międzyczasie, ale no, tak to bywa. Nie samym YouTube'em człowiek żyje. A mam nadzieję, że mimo to cieszycie się za każdym razem, kiedy widzicie mnie u siebie w subskrypcjach. Dziękuję Wam za oglądanie, dajcie mi znać, co sądzicie, dajcie łapkę w górę albo w dół, w zależności od tego, czy Wam się podobało, czy nie. Jeśli nie, to powiedzcie czemu nie, a jeśli tak, to powiedzcie czemu tak. No i dajcie mi subskrypcję, jeśli myślicie, że na nią zasługuję. I do zobaczenia. Ciao, ciao. Czemu oni nie zaczęli gadać ze sobą?